Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. Znowu meczyk, znowu z jakimś kolesiem, pewnie nubkiem. Mm, znowu jeden na jeden bez drużyn, bo nie lubię drużyn. No i może sobie weźmiemy tym razem Kabuto. Kabuto z... Y, oczywiście ten najnowszy Kabuto, czyli e, który przejął moce Orochimaru. I weźmiemy sobie mapkę, fu, nie wiem jaką. No kurde, nie lubię za bardzo tych mapek, powiem wam. O, niech będzie ta. Tutaj przed y, tym miejscówką. Kurde, znowu Sasuke. No ja nie mogę, co za nubiarstwo. E, znowu, znaczy co ja gadam. Ta mapka to jest ta, która, w której Garet był, był przytrzymywany. Pamiętacie chyba na początku Shippudena. No i jedziemy. Znowu. Ach, Sasuke. Ucicha. No i już nie ma drewna, co za frajer. Naprawdę. Myśli chyba, chyba to był gracz z, z tej, z drugiej części jakiś, ponieważ myśli, że drewno jest nieskończone. Dobra, jedziemy. Edo Tensei. Chiyose. Nie, nie udało się. Dobra. Z, Kabutomaru ma fajne to jutsu, zaraz wam pokażę. Przywołuje, o, puf, komratów i oni leją naprzeciw. Bardzo fajne to jest, ponieważ przeciwnik nie wie, co się dzieje w ogóle. Dobra. Kończymy combo, skoro koleś nie ma drewna. Aaaa, posmakuj mojego wężowej mocy. Może go złapię. O, pięknie go złapałem. Bum! To jest to, to jest moc Kabuto. Próbuję walnąć go z Ultimate Ataku. A, nie udało się. Dobra, no chodź tutaj, no chodź. No chodź. Sasuke! Kurde, walnął mnie z Fireball Jutsu, czy tam Katonu. Chcę go walnąć z Ultimate'a. Edu, no łapcie go, łapcie. Ach. No Sasuke, ty frajerze. Jak ja nie lubię Sasuke. O Boże. Żryj moje shurikeny. Dobra. Łapcie go, łapcie. Jest. Summoning Reanimation. To jest super jutsu. Super ultimate. Jeden z najlepszych w tej grze. I tak pięknie Kabuto teraz stoi. Potęga Kabuto jest nieokiełznana. Uaa. Ło, Fireball jest dość dobry. Idźcie moje summony, idźcie, nie? Nie złapały go. Ja mam jakieś itemki po lewej stronie, użyję A! Zatrucia i teraz poczekam, aż Sasuke sam zginie. Nie, nie zginie sam. Dobra, bo się jeszcze uwolni i będzie po mnie.
Chodź tu, Sasuke. A, ale pięknie go rozwaliłem dżutsem, no. Jednak wymiatam po prostu, wymiatam. No, Sasuke utonął w tej wodzie, jaki biedny.
忍術の純 粋な真理、そ ういうものに興味が。
Tak mi przykro. No ale trudno. Kabuto Yakushi. Ja mówię na niego Kabutomaru, ponieważ muszę odróżnić jakoś normalnego Kabuto od tego złego Kabuto. Dobrze, sprawdźmy jaka ranga. C oczywiście, dziadostwo. Okej, dzięki za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Na razie, cześć. O, odszedł biedaczek. Boi się już walczyć. Smutne.